Moje obrazy opowiadają o takim moim doświadczeniu, doświadczeniu wsi, doświadczeniu natury, zwierząt.
Za odważne przepisanie wizualnej geografii wsi, wrażliwe, ironiczne i polityczne zarazem, które redefiniuje ją jako przestrzeń oporu, wspólnoty i queerowej wyobraźni.
Małgorzata Mycek.
Postaci, które występują na tych obrazach, one sobie właśnie żyją na tej wsi i zajmują się swoimi jakimiś sprawami. To doświadczenie kopienia siana zawsze było taką ciężką pracą, bo zawsze się to robi w największy upał, leje się z człowieka i dlatego ten obraz się też nazywa Upał jak diabli. Moje główne zajęcie na tej wsi to jest opieka nad kotami. Aktualnie mam ich pod opieką 14. Ze mnie się rodzina śmieje i sąsiedzi, że mnie te koty już pochłonęły i że mutacja w kota się zaczyna. To jestem ja. <laughs> Totalnie. Czuję się czasem jak kot.